Cześć, witam. Jest zimno. Widać po Xorixie, że mu zimno. Cześć. Zimno ci?
Nie, no w sumie nawet nie tak bardzo, ale trzeba się trzymać ciepło.
A mi zimno. Sam jest Chichus, brat Chichusa Olek. I wieje strasznie. Step jest przerobiony, zniknęła ta hopka. Inaczej się go skacze. Ale to nie znaczy, że źle. Tylko jeszcze nie jesteśmy przyzwyczajeni. Ale się super bawimy. Zapraszam do oglądania.
Nie.
To dobrze.
O, jest, nie ma wiatru, no.
Lecimy! Lecę! Yo!
Nie, nie.
Mi chyba wyszło.
No kurwa, mi palec, dobra łeb.
Pokaż. Muszę bardziej na bok. Dobra. O kur... Cześć mała. Das ist fruruj! O! Jak się czujesz? Nie nagrałem tej gleby.
Kurwa, serio?
No nie, a ty masz.
Aaaa.
Wiaterek halny z
<laughs> Jeszcze by się zabił. Double killa wkleił. A tu mamy pana Pandemon.
Siema, piąteczka. Wiatr halny z Odrzykonia przybył także.
Ja pierdolę, jaki szok przeżyłem.
Tak, tak. Podobnie jak Semenuk, też tak bokiem głowy. Tylko że on...
O, tylko że on nie widzi.
Tak groźnie to wyglądało.
Co? No przedni!
Patrz, Solix, Solix, patrzcie.
Sorix! Nagrywa się? Nie widać nic.
Widać.
O, się pierdolił. To nie był nofu, to bardziej ci skrzywiło wiatr.
Siema fikąc.
Ping!
Na koło!
O kurwa. Muszę się nie poddaję, do do i luzu. Ah shit. Here we go again. Oh shit. Here we go again.
Jaki kraj, taki Semenuk mawiają.
Majtonajski. Generalnie na nowy rok rekrutacja do Rat Racing. Jak ktoś chętny, proszę pisać priv na fanpage'u. Okolice do dwudziestu kilometrów od Krosna. Cześć. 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 Jak tam na kluszko co dupnął. To tak, yy, ocena I T po sezonie. Tutaj z tyłu mamy lekko lakierek zdarty. Do, karb-, do aluminium. Yy, co jeszcze? Troszkę sztyca zarysowana, czy znikły te rysy? No gdzieś były te ryski, ale chyba ich nie widzę.
No jednym zdaniem do wymiany.
Do wymiany. Sprzedam rower pięć tysięcy.
Okej.
Czekaj, nadgarstek.
Kupuję teraz, trade'a robimy.
Nadgarstek, czekaj.
Za to?
No.
Nad, nadgarstek.
Co sądzisz?
To do enduro tam to jest, to może lepiej dla ciebie? Nie wiem.
Really?
No. Mam.
Także to było double tobo w moim wykonaniu. Polecam wam robić tą sztuczkę. Pierwsze tobo w powietrzu, drugie na flacie. Satysfakcja gwarantowana. Bez żadnych urazów. Klorix się podniecił, jak to nagrywał. Nie dziwię się.
No.
Bardzo fajnie, polecam.
To bo landing.
O, jakie wózki gamingowe. Dobranoc. No, to na tyle. Jadę do domu.
No, to, to na tyle by było.
Pakuwa. Dobranoc.
To jest możliwe.
Cześć.
To się kurwa kameruje. Ja pierdolę.